To jest próba bicia rekordu w jeździe dwudziestoczterogodzinnej. Chwyciło w tamtym roku i w tym roku postanowiliśmy to kontynuować, rozszerzając również aspekt o bieżnię mechaniczną, która też cieszy się wielkim powodzeniem i liczymy na to, że w przyszłym roku wymyślimy może jeszcze trzecie urządzenie. sto dwadzieścia osób zapisało się do uczestnictwa i na rowerze rekordowym, i na bieżni, jak i również na rowerach rekreacyjnych.
Często biegam, więc dla mnie to nie jest duży wyczyn. Kilka razy w tygodniu robię różne treningi, bieganie, rower, więc nie jest to dla mnie duży problem. Ustawiłem sobie trzynaście na godzinę, więc w pół godziny, jak utrzymam to tempo, to będzie super.
Staramy się w Świdniczanach tę modę na rowery jeszcze bardziej zaszczepić, pokazać, że można jeździć na rowerze i dla przyjemności, i tak praktycznie na co dzień. Stąd takie akcje, stąd takie rekordy. Rekord i wszystko to, co robimy przez te dni, ma jeszcze ten dodatkowy aspekt, że chcemy wspólnie wyjeździć kilka rowerów dla dzieci, których na te rowery zwyczajnie nie stać. Kiedy widzę moich kolegów, profesjonalistów, którzy tam tak ostro w tej chwili jadą, to jestem pewna, że rekord będzie.